Proszę, niech moją walutą będzie coś łatwego do zdobycia jak...
Bąki puszczane po kapuście?
Myślałam bardziej o piasku, ale bąki też dadzą radę. Co? Ból? Nie działa, nic nie wlatuje na konto.
Głuptasku, to ci nie przelewa pieniędzy, tylko tym płacisz.
A ty co masz, mądralo?
Śrubki.
Wow, wow, wow. Czy ty mi rozkręciłaś krzesło?
Byłam głodna. Chcesz trochę?
Dawaj.
Hej, ale nie całe.
Więc mówicie, że muszę coś kupić, żeby przetestować? Tak, chciałabym kupić te buty.
Dobrze, to będzie jeden liść.
Co? Ała, co ja ci zrobiłam?
To twoja waluta, złotko.
Ale to było z pasją. Chciałaś to zrobić, przyznaj się.
Przymierzyłaś ze sto par. Tak od piętnastej czekałam na płatność.
Chodź, idziemy do tej renomowanej restauracji, co tak gadałaś.
Polubiłaś ból? Zaczynam się o ciebie martwić.
Jeden liść w twarz to niska cena.
To chyba nie tak działa.
<laughs> Nie gadaj, chodź. <laughs>
Wszystko paniom smakowało?
Tak, jak najbardziej. Nadal czuję smak tej trufli ze złotem w ustach.
Już niedługo.